Kochani, znajdujemy się w Alwerni w województwie małopolskim. Na mapach Google znalazłam e, dawny skład amunicji kopalni melafiru Belweder. E, udało mi się odnaleźć to miejsce. Ta-da. Chodźcie, idziemy zobaczyć, jak wygląda w środku.
Teren dawnej kopalni położony jest około dwa przecinek trzy kilometra na południe od Alwerni, w lesie Belweder. Od drugiej połowy dziewiętnastego wieku wydobywano tutaj melafir, skałę pochodzenia wulkanicznego stosowaną w budownictwie kolejowym i drogowym. Melafirów z Belwederu użyto między innymi przy budowie drogi Kraków-Chełmek.
To jest metalowa ościeżnica. Jakieś otworki tu są, czekajcie, włączę sobie. O, o, panel mi nie działa. To jest jakaś wnęka. Jak widać, korytarz jest zamurowany, ale ktoś wybił otwór i tam chyba właził. Jaka pajęczyna wielka. Jest korytarz w lewo. Jakaś rura tam z sufitu wystaje. No, ciekawe miejsce. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie. Cudo.
W lesie Belweder istniało kilka kamieniołomów, które do lat trzydziestych dwudziestego wieku należały do rodziny Szembeków, właścicieli majątku w Porębie Żegoty. W późniejszym okresie dzierżawiła je firma Kamieniołomy Poręby Spółka z o o z siedzibą w Kwaczale. Kamieniołomy były eksploatowane okresowo, w zależności od potrzeb. W latach drugiej wojny światowej wybudowano kolejkę wąskotorową, którą przewożono pozyskany surowiec skalny do Okleśnej Alwerni. Największy z kamieniołomów, usytuowany za leśniczówką Poręba, działał do lat sześćdziesiątych. Torowiska zostały rozebrane, pozostały ślady nasypów, resztki mostu, rozlewiska, pozostałości fundamentów budynków oraz skład amunicji.